Michał Syrowatka, gościem Boxing News, witaj serdecznie.
Witam serdecznie.
No Michał, rzucone wyzwanie, choć może też przez ciebie gdzieś tam wcześniej, przez Michała Chudeckiego, gdzieś ta konfrontacja pojawia się w spekulacjach medialnych. Jak widzisz ten pojedynek? Chciałbyś walczyć właśnie z Michałem podczas Polsat Boxing Night, bo takie na dzień dzisiejszy pojawiają się informacje.
Oczywiście, że chciałbym boksować z Michałem. Michał jest bardzo dobrym zawodnikiem. Ostatnio naprawdę świetnie zaprezentował się w walce z Lorą. Podskoczył w rankingach, no i dla mnie ta walka no naprawdę jest fajna.
No właśnie mówisz o walce z Lorą i jak ocenisz jego występ tak już dogłębnie, konkretnie? Zrobił na tobie duże wrażenie, bo wielu nawet zaryzykowało, nawet promotor właśnie Chudeckiego, Tomek Babiloński, zaryzykowało takie stwierdzenie, że po tej walce z Lorą niekoniecznie musisz chcieć, bądź twój team będzie chciał tej walki, bo możesz się przestraszyć, że taki świetny zawodnik dobrą dał walkę i co to będzie już w tym starciu z Michałem Syrowatką.
Walkę faktycznie zdał naprawdę dobrą, aczkolwiek Lora w tej walce no nie pokazał nic. Stał, bo on ani nie atakował, ani się nie bronił, nie cofał. Także postawa Lory mnie najbardziej zaskoczyła. Michał jak najbardziej naprawdę bardzo fajny, dojrzały boks. Widać było, że i fizycznie się trochę wzmocnił. Kondycja naprawdę, no i szybkość, dystans, no to co on miał, to po prostu to rozwija. Zaprezentował się dobrze, ale w żaden sposób mnie, nie wiem, jakoś nie wiem, na kolana nie rzucił. No ja wierzę w to, że jestem w stanie z nim wygrać, inaczej bym no, uciekał od tej walki.
No właśnie mówisz, że Lora nie zrobił na tobie wrażenia. To jakbyś porównał jego i siebie, bo już takie porównania się pojawiają po tej walce sobotniej Michała. Jakbyś ty sam siebie widział choćby w konfrontacji z tym pięściarzem? Uważasz, że on jest jakby dużo niżej od ciebie, na podobnym poziomie, może wyżej?
Mam porównać siebie do Lory? Tak, dokładnie. No to nie ma, mi się wydaje, nie ma co porównać. No Lora jest i słabszy fizycznie ode mnie, i mniejszy, i wolniejszy, i gorzej porusza się w ringu, i wolniejszy. No mógłbym tak wymieniać, myślę, do jutra. No to nie ma za bardzo co porównywać. Jest zawodnikiem twardym na pewno. Chciał w jakiś sposób tam na pewno wygrać, ale po piątej czy po szóstej rundzie już był zrezygnowany, już w zasadzie tylko boksował do końca. No także, no mówię, tutaj mi się wydaje, że mnie do Lory nie ma za bardzo co porównać, bo to jest i zupełnie inny boks, no i troszkę inne umiejętności.
No właśnie, nie trzeba cię porównać do Lory, więc tego robił nie będę. A powiedz, jak w konfrontacji z Michałem Chudeckim, jaki byłbyś w tym pojedynku, jaki miałbyś sposób na Chudeckiego, który powiedzmy sobie szczerze, tak walczy, nie chcę mówić, że w kratkę, ale jak sam przyznał, różnie motywuje się do różnych pojedynków, czyli jest takim zawodnikiem trochę nieprzewidywalnym. Jak ty widziałbyś właśnie jego osobę na tle ciebie podczas starcia bezpośredniego w ringu?
No myślę, że Michał na pewno by się do walki ze mną zmobilizował w 100%, tego jestem pewien. Walka z Michałem. No dla mnie naprawdę bomba z kilku powodów. Wygrał ze mną na amatorstwie, także dla mnie byłby to rewanż. I podskoczył w rankingu, dodatkowa opcja. No jest naprawdę niezłym przyjęściarzem. No taka walka by była naprawdę bardzo ciekawa dla kibiców, tym bardziej, że czy na forach różnych, czy gdzieś pojawia się chęć skonfrontowania nas ze sobą. Także no wydaje mi się, że no walka marzenie na Polsat Boxing Night.
To mam nadzieję, że do tej walki dojdzie. No a jak wygląda sytuacja obecnie twoja, jak wyglądają przygotowania, trenujesz, co robisz? Jesteśmy obecnie tutaj na treningu trenera Andrzeja Gmitruka. Za chwilę będziesz miał okazję wspólnie z chłopakami rozpocząć kolejny trening. Powiedz coś o tym, w jakiej jesteś teraz formie, jak to wszystko wygląda.
Znaczy do tej pory no, trenowałem w Białymstoku, tam gdzie przeważnie u Andrzeja Liczyka, tam u niego w klubie. Teraz przyjechałem tutaj do Warszawy i mam nadzieję zostać do końca tygodnia i przyjechać tutaj jeszcze w następnym tygodniu, czy jeszcze w następnym. To zależy, jak się dogadamy z trenerem. W jakiej jestem dyspozycji? No jestem ogólnie raczej po sile, po takich treningach raczej siłowych. Teraz chcę właśnie wejść w te treningi bokserskie, no ale czuję się naprawdę dobrze i myślę, że będzie forma naprawdę fajna.
Jesteś zawodnikiem bardzo ambitnym, który gdzieś tam te cele bardzo wysoko sobie stawia, bo to zresztą ci, którzy obserwują twoją karierę, no ja mam ten przywilej, że gdzieś tam ją śledzę. Wiemy, że jesteś osobą zadziorną. To pewnie gdzieś w głowie myślisz sobie, że ten plan na rozwój twojej kariery, no to gdzieś tam wyżej się nam w najbliższym czasie powinien ułożyć. Gdzie ty widzisz siebie? Bo patrząc na twoją kategorię wagową, to tych rywali dla ciebie to w Polsce za wielu tutaj chyba nie znajdziemy. Trzeba będzie szukać poważniejszych poza granicami. Widziałbyś się już w takiej konfrontacji międzynarodowej, ale typowo za granicą, gdzie tam wyjeżdża się i ryzykuje no właściwie wszystko, bo wiemy, jak wyglądają pojedynki.
Powiem tak, jeżeli miałbym dobre przygotowania, bo tak naprawdę to jest podstawa, bo w boksie no tyle lat trenujesz naprawdę, można powiedzieć, że znaczy no nigdy nie ma, że umie się wszystko, ale umiem bardzo dużo. Po dobrych przygotowaniach, tylko takich dłuższych, z dobrymi sparring partnerami, z całym zapleczem, bez najmniejszego problemu jadę za granicę, <laughs> ryzykuję i myślę, że wyszedłbym obronną ręką.
Pewność siebie, twoja cecha podstawowa, to już mieliśmy okazję zobaczyć. A powiedz, co takiego musisz u siebie poprawić jeszcze, co gdzieś tam ci doskwiera i nad czym tak mocniej pracujesz, co nie wiem, dziś nie jest twoją siłą napędową i motoryką, a w przyszłości być może to się zmieni.
No przede wszystkim brakuje na pewno doświadczenia. No mam dopiero 9 tych walk zawodowych i no boks zawodowy zdecydowanie różni się od boksu amatorskiego, aczkolwiek mi bardziej pasuje. Ja lepiej się czuję w boksie zawodowym. Troszkę bardziej liczy się tutaj siła i właśnie takie parcie do przodu, ta chęć tego zwycięstwa. Ogólnie praca nad siłą, cały czas rozwijanie swojego ciała, bo już na najwyższym poziomie naprawdę ci zawodnicy są tak rozwinięci fizycznie, że to jeszcze nie ma porównania, no nie? Ale pracuję nad tym, pracuję nad siłą, pracuję nad dynamiką, nad doświadczeniem będę zdobywał w walkach i myślę, że coś z tego będzie.
No właśnie, mówisz o doświadczeniu ostatnie nie tyle miesiące, co powiedzmy lata twojej kariery, bo już troszeczkę tych kilkanaście miesięcy w tym zawodowym boksie jesteś. No to było dość dużo walk, jeśli chodzi o przełożenie tego na roczny pryzmat, tak? W zeszłym roku, z tego co pamiętam, chyba 5 pojedynków, teraz też zaczyna się powiedzmy powoli, ale aktywnie. Ile jeszcze walk przed tobą? To będzie, nie wiem, jedna, dwie czy więcej mogą jeszcze kibice się, że tak powiem, spodziewać?
Liczę, że do końca roku stoczę przynajmniej 3 walki. Teraz we wrześniu w Radomiu, później w październiku w Ełku i Polsat Boxing Night. Wiadomo, że Polsat Boxing Night będzie takim celem numer 1, czyli tak naprawdę walki te wcześniejsze będą tak naprawdę etapem przygotowań do Polsat Boxing Night. Ale na te 3 walki liczę, jakby się trafiło jeszcze później coś na rozluźnienie, to też by było dobrze.
Mówisz o 3 pojedynkach, dość taki powiedzmy sobie rygorystyczny, duży nakład sił trzeba włożyć, żeby tyle pojedynków stoczyć, bo to praktycznie wychodzi, że co miesiąc będziesz walczył. Wiemy, że na początku kariery to ten rozwój no, mniej więcej tak wygląda, trzeba sobie trochę ten rekord podbudować. Znasz już rywala, z którym zmierzysz się w Radomiu, wiesz już mniej więcej kto to będzie?
Nie, dzisiaj dopiero przyjechałem, także będę rozmawiał na ten temat, myślę, że coś dopiero ustalimy.
A powiedz, czego się możemy spodziewać po tobie w Radomiu, bo pewnie wielu kibiców już przez pryzmat choćby tych plotek a propos Polsat Boxing Night będzie trochę baczniej obserwować twoją osobę. Czy ty już będziesz prezentował pełnię swoich możliwości, czy też gdzieś tam będziesz chował kilka atutów specjalnie dla Michała?
Pełni jeszcze na pewno nie zaprezentuję, chociażby z tego względu, że tak jak powiedziałem, to będzie etap przygotowań do Polsat Boxing Night, bo naprawdę liczę, że zaboksuję tam. Także jeszcze pełni możliwości nie będzie. Na pewno walka będzie dobra i zaprezentuję się w niej lepiej niż ostatnio. Po prostu zmieniłem pewną rzecz w moich przygotowaniach, która na pewno zaprocentuje. Ale to na pewno nie będzie jeszcze pełnia moich możliwości. Tutaj mam zamiar zacząć więcej trenować z trenerem Andrzejem i myślę, że będą tego efekty.
Pojedynek na ile rund byś widział, jeśli chodzi o Michała Chudeckiego?
Coś słyszałem o 10 rundach. Myślę, że mógłbym na to przystać. Nigdy nie boksowałem jeszcze 10 rund, ale myślę, że dałbym radę.
Myślisz, że jesteś w stanie znokautować Michała Chudeckiego?
W boksie zawodowym, no <laughs> to jest boks zawodowy. Tak samo on ma szansę znokautowania mnie, tak samo ja jego. Ja uważam się zawodnikiem odrobinę silniejszym, także no zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Dobra, dzięki wielkiej, powodzenia.
Dziękuję również, pozdrawiam.